Razem z Tomkiem pojechaliśmy na szybką zasiadkę i nie spodziewaliśmy się tylu brań w ciągu jednej doby. Ale zacznijmy od początku. Zanim dojechaliśmy na łowisko, przeżyliśmy dosłownie 3 pory roku. Jak tylko dojechaliśmy na miejsce, chcieliśmy jak najszybciej się rozstawić, żeby nie złapał nas deszcz.
Jesteśmy już na naszym stanowisku, także rozkładamy rzeczy, bo naprzemiennie pada, jest pogoda angielska. Musimy szybko zarzucić wędki, także robimy PV-ki, składamy wszystkie zestawy i działamy.
Wybraliśmy stanowisko, które znajdowało się na takim małym cypelku i zaraz po rozłożeniu namiotów zabraliśmy się za robienie wszystkich zestawów. Jak tylko wędki leżały już w wodzie, złapaliśmy chwilę oddechu i czekaliśmy, aż w końcu coś pojedzie. W obu zestawach końcowych po prostu nie kombinowałem i wybrałem klasyczny włos. Postanowiłem zrobić bałwanki z kulki Assassin i sztucznej kukurydzy, a nęciliśmy kulką Sting Corn.
Co będziesz jadł?
Pokaż to wszystkim.
Yeah. Ciśniemy, ciśniemy, ale na razie jest cisza. Zaczęło padać, pogoda nam nie sprzyja, ale może właśnie karpie zaczną przez to żerować, także chowamy się na razie.
I tym razem się dużo nie myliłem.
Dawaj.
Podasz na tą mniejszą kulkę?
Nie, większą. Jest ryba! No wiem, no co mam ci poradzić? Widzimy się na macie.
Pierwszy karp to nie była waga ciężka, ale już cieszył.
Pierwszy karpik <laughs> naszego wypadu. Nie chcę ładnie się pokazać.
Po wypuszczeniu ryby od razu zabraliśmy się za PV-ki, żeby jak najlepiej wykorzystać moment żerowania.
Także zestawy zarzucone z powrotem, a w sumie zauważyliśmy, że z lewej strony ogólnie rzucają się karpie. Wydaje nam się, że to jest dobra miejscówka i warto w nią zainwestować trochę czasu.
I tak też posłaliśmy zestawy na lewą stronę. Już wtedy myślałem, że nic więcej mnie nie zaskoczy, kiedy nagle na drugiej wędce usłyszałem pojedynczego pika.
Ty, jedzie mi na kolejnej. Trzymaj to. Jest. Jest większa. Yeah.
I tak rozpoczęliśmy hol dwóch ryb naraz i szykował nam się pewny dublecik.
Jest dwójkowa akcja.
Obie ryby udało się podebrać z sukcesem, a my mieliśmy przy zachodzie słońca dwie piękne ryby na macie. Zobaczcie, jaki ogromny brzuch miał ten karp.
Jest naprawdę okrąglutki. Tomek, jakie są przewidywania na noc?
4 dwudziestki, 25, 3 szesnastki.
A jakaś dziesiątka?
Nie, nie, bez moich ryb.
I w końcu doczekałem się brania na mojej skrajnie lewej wędce.
To będzie taki perfekt.
Z początku myślałem, że ryba będzie naprawdę mała, ale szybko zmieniłem zdanie.
Jest kolejny karpik, tym razem też nietypowy, bo mimo swojego rozmiaru ma taki wielki bęben. Piękny.
Jaki brzuch.
To było moje marzenie na dziś, szczerze, taka ryba.
Dajcie znać w komentarzu, czy złowiliście już kiedyś takiego okrągłego karpia. W końcu Tomek też doczekał się swojej pierwszej rolki.
Tym razem u Tomka piękna rolka.
Po całym holu byliśmy prawie pewni, że to będzie jesiotr.
Piękny. Kurde.
Po tej rybie położyliśmy się spać, ale mnie cały czas budziły pojedyncze piknięcia.
Słuchajcie, coś pika, jest przed pierwszą, nie wiem, o co chodzi, ale już chyba pojedynczych pików to było z 1000 i...
Od razu wiedziałem, że to będzie największa ryba, jaką złowiliśmy do tej pory.
Jest po lewej stronie całkowicie. Czyli te pojedyncze piki to były brania, stary. Ale jaja. Jak ja to podbiorę? Jest pełno łuski. Szczerze mi dzisiaj brakowało do kompletu. O stary, ale mam rybę. Było mnóstwo pojedynczych pików na wędce. Okazało się, że całą wodę przemierzył aktualnie największy karp tej zasiadki.
Także do swojego wyniku dołożyłem kolejny mały sukces, a rybę szybko wypuściliśmy, bo miałem z nią naprawdę ciężki hol.
Mnóstwo ryb do tej pory wpadło na ten zestaw, na tą mieszankę. Jest to właśnie Assassin połączony z kulką Osmo różową. Wcześniej przygotowaną PV-kę, zarzucam ją na haczyk i od razu do wody, bo nie ma na co tracić czasu.
Ja niestety nie mogłem zasnąć tej nocy, bo cały czas ze snu wybudzały mnie rolki i takich karpi jak ten złowiłem około 5. Kiedy tylko pojawił się ten magiczny wschód słońca, postanowiłem trochę podnęcić nasze miejscówki kobrą, tak żeby były gotowe już na poranek.
Nie bierzemy go na matę, nie jest za duży, wypuszczamy go od razu do wody i zarzucamy na nową wędkę, ale aura dookoła jest piękna. Żegnaj, kolego. Dawaj.
Siedzi.
Siedzi kurczaczek? Tam jak miał pierwsze branie nocne i... <laughs> Piękna ryba na macie.
Spinka z rana, ale zaraz Tomek dostał swoją drugą szansę i ją dobrze wykorzystał.
Złowiliśmy tutaj takiego karpiszona.
To był największy karp, jakiego Tomkowi udało się złowić na tej zasiadce, ale też ostatni, bo po wypuszczeniu tej ryby musieliśmy się już pakować.
No i słuchajcie, nie jest do końca może fresh, bo jesteśmy trochę zmęczeni. Udało się w sumie złowić parę fajnych karpi.
Fajny bardzo wyjazd, dzięki wielkie.
No, także trzymajcie się i do następnego.